Co my tu mamy? Wow!
Ty, sreberko chyba.
<laughs> Torebka od Gucci'ego. <laughs>
A w środku złote monety.
Cześć, witajcie w październikową niedzielę. Jest zimno, 4 stopnie. Zresztą widać po mnie, jak ubrany. <laughs> No, dzisiaj lasek. Zobaczymy, co ciekawego dzisiaj wyjdzie. Nie będę sam, a z kim będę kopał, zobaczycie na miejscu. To do usłyszenia w lesie. Trzymajcie się, hej. No i witam już z pola. Jesteśmy na polu, zaczynamy kopać. Jest ze mną ten jegomość. Jest Kubuś.
Doberman Team!
Jest Kubuś z ekipy Doberman Team.
<laughs>
Także zobaczymy, co dzisiaj uda się trafić. Lecimy, bo szkoda dnia. Piękne słoneczko. Więc zaczynamy. Hejka. Pierwszy sygnał należy nagrać, jaki by nie był. Tubeczka, Lechia. Kuba coś już znalazł. Lecimy dalej.
Ty, sreberko chyba.
Nie no. <laughs>
Widzę, że tu jest coś ajne, talar, chyba tak, co?
Tak, część talara. No kurczę, jeden z pierwszych sygnałów. Gratulacje.
Dzięki, dzięki. Momencik, zaraz się połączę, tylko wyczyścimy.
No i Kuba trafił pierwszą monetę. Jak to mówimy, wygrał konkurs na pierwszą monetkę. Jest część talara z tych starszych. Super znajda. Chyba tam była mennica A Berlin. No, z tej strony trochę zajazd, ale prawdopodobnie 1783 rok. Brawo. <laughs>
Dzięki.
O kurde, a co to tutaj? Charakterystyczne takie wyformowania, jeśli tak mogę nazwać. Ciekawe, co to było. Materiał chyba ołów.
Ciekawe. No dobra, coś się zaczyna dziać. Lecimy w tamtą stronę. Dalej. Hejka. I w takiej kolejnie głębokiej na jakieś 30 cm jeszcze był sygnał. I kopiemy kolejne jeszcze 20 cm. I coś tutaj jest. No, super. Chyba PRL-owy, ale jest guziolek. Cały z uszkiem. Tak, duży guzik LWP. Pięknie. No i siedzę tutaj, gdzie wyszedł guziczek. No i łuska od pepeszki. Mamy na wierzchu. Dam do słońca. Teraz wyszła taka dupka z podwójną spłonką. Ciekawe, od jakiego to pocisku. Spotkaliście się z czymś takim? Są bicia. Ciekawe. No, słyszę, że Kubuś już też coś tam ma. Więc trzeba go dogonić. Lecimy. Równa stówka. A już widzę. Chyba trąciłem nawet wykrywaczem. Co my tu mamy? Wow! <laughs> Kurczę, dawno nie trafiłem. A jak już trafiłem, to takie zjedzone, że szok. 50 fenoli. Ale ładne, te aluminiowe takie.
Uwielbiam je. Super. Szybkie przeczyszczenie, delikatne. Ach, też jest dziurka. Też jest lekko utlenione. Mega. Fajnie. Lecimy dalej. 81 na wierzchu. O! Patrz, jest krągłość. Moneta? Nie. Guziolek. Golasek. No, ale jest.
Ale jest.
Super. Równiutka stówka. Sprawdzamy, co my tutaj mamy. Sygnał wskazujący na coś aluminiowego, no ale nie zawsze bywa to regułą. Co to jest? Przetopek jakiś. Tak. <laughs> Skorek prawdopodobnie od maszyny rolniczej. Są jakieś sygnowania producenta. Olkusz, fabryka Olkusz, 1900 chyba 69 rok. Taki fancior. No i Kuba trafił szelonga Jana Kazimierza i nawet w ładnym stanie. Widać sznupkę. Jest pogoń. No pięknie. O to chodzi. Brawo.
Dzięki.
A tutaj w ściance siedzi. A tutaj w ścianie siedzi i nie mogę się dobrać. Tak to jest. Człowiek czasami wywali 2 metry dziurę, a cel w ścianie siedział, nie? Dobra, kopnąłem jeszcze łopatą. A tutaj gdzieś mamy. Co to takiego było? No i mamy kawałek blaszki. No ale wykopane. Sygnał niestracony. Lecimy dalej. Co to? <laughs> Czyżby zapalniczka? O kurczę. To w całości? Co to mamy? A zapalniczka, ale ładna jakaś. Zobaczcie. Tutaj się otwiera. No nie będę jej teraz rozginał, bo pęknie na 100%. To jest nazwa producenta. No pięknie. Bardzo ładny przedmiot. Super. Teraz tak kopnąłem szpadlem. Co to kurde wyskoczyło? Jaki kotlet. Co to, połączenie węża? Straży pożarnej? Jakaś zaślepka. Ale olbrzym. <laughs> No nic, tak samo biło. A co już zacząłem odkopywać? Z garnek chyba. Kolejny garnek. Podkopiemy go trochę.
Może wiadro.
Łej. Torebka od Gucci'ego. <laughs>
A w środku złote monety.
A w środku odpakowujemy. Czemu nie? To, że zmiażdżone, to nic nie znaczy. Widać coś? <laughs>
Nie, nie wiem.
No. I w torebce nie ma chyba nic kompletnie. Taka piękna o. Kuba szuka grzybków. Ja mam teraz sygnalik. Bardzo żelazny, ale po wykopaniu zmienił się na coś kolorowego. I mamy... Co mamy? Część od maszyny rolniczej? Nie wiem. No takie to można zbierać. Piękny podgrzybek. Tutaj jest kolejny. Ja już mam trochę posuszone na zimę, więc mi już wystarczy, ale Kuba jeszcze Jest przed zbiorami.
Dokładnie. <laughs>
Już trochę ma, więc zapas będzie. Elegancko. I z takiego dołeczka już dawno, dawno nie znalazłem ptasiej obrączki. Gołąbek, rocznik 2007. Polski. Nawet można sprawdzić, do kogo należał gołąbek. Dać jakąś informację zwrotną hodowcy. To z takich ciekawostek. I tak na pożegnanie, bo już kończymy. Idę do auta. Mamy tutaj coś okrągłego. O kurde. Groszyn. Wow. Nie wiem, czy to jest sreberko. <clears throat> Nie wiem, czy to jest sreberko, ale 1800 chyba 16 rok. Jeden grosz poznański. Ale herbik ładny. Piękny. Dobra, kończymy na dzisiaj. Jedziemy do domu. Fajnie dzisiaj wyszło. To, co u Kubusia, to zobaczycie na kanale Doberman Team. Zapraszam serdecznie.
A to co u Robsona, to u Robsona.
Dokładnie. Żadnego podsumowania nie było, ale to, co wyszło, zobaczycie w filmie.
Także dokładnie. Pozdrowionka.
Dzięki za oglądanie, dzięki, że jesteście. Na razie, trzymajcie się, cześć.